Witajcie, kochani, na kolejnym grzybobraniu. Już mamy dwa piękne prawdziweczki. I chyba jeszcze tutaj będzie. Patrzcie, jaka górka. Jakie schowane. To nawet chyba ktoś go trącił. Jaki piękny. I nie widział. Trzy cudne. Patrzcie tego. Ale cudne. A tu? Nie. Jeden by był? Ole. Piękny. Wyszedł z piachu. A jednak nie jeden. Jeszcze tutaj wyszły. To chyba bliźniaki. Znaczy się uda wyjąć razem? O, wyszły. Piękne. Jeszcze jeden. I kolejny.
Kiedyś tutaj rosły kozaczki. A teraz prawdziwki się pokazały. I kozaczek śliczny. Że jeszcze nikt go nie znalazł takiego sporego. Jesteś ślicznotka. A tu co się kryje? Ale już naprawdę deszcz bardzo potrzebny. Nie będą miały siły rosnąć te prawdziweczki. Jaki? Ślicznotek. Ale już ktoś był w tym miejscu, bo jest już pokrojone, ktoś musiał znaleźć. Ale byłam dwa dni temu, nic tu nie było. Ale się, mówię wam, skrył. Pod tym liściem w ogóle nie było widać. I tu jeszcze jeden. A drugi to nogą przewróciłam. I dobrze, że zauważyłam. I wtedy te mi się pokazały. I kolejne. Normalnie go nogą tak wzięłam. Już bym go nadepnęła. Normalnie jakoś się chowają pod tymi liśćmi, że... O, i patrzcie. Tu jeszcze. No i... O, i tu jeszcze. I chodziłam i nie było. I drogą powrotną. A w tym miejscu to było pełno zawsze czerwoniaków. A teraz prawdziwki. Jeszcze się rozglądam.
I patrzcie, tutaj tak liść mi tak ruszyłam. Tak o. Jest taki piękny, bialutki, ale śliczny. Ale się pokryły. Skubane. Najlepsze jest to, że tu ktoś chodził. I pewnie nie widział, tak jak ja. Bo są w ogóle niewidoczne. Ten to widoczny, ale kozaczek. Patrzcie na tego. O, cudne. Ole. Najlepsze jest to, że widzę nareszcie czerwony. Obok. Jaki cudny. Piękny. Nareszcie jest czerwoniaczek. Tylko jeden by był. Takie pięknotki koło siebie. I dwa siwe jeszcze. O, trzy. Kozaczki. I są czerwoniaczki. Poprzenosiły się trochę dalej, w inne miejsce. A ja szukałam ich w tamtych miejscu, a one się przeniosły w inne miejsce.
Tu maluszek piękny. O, jeszcze zobaczcie. Tam jakiś mały zawinięty. Już zjedzony. O, tam jak stoją trzy. Tu dwa. Kurczę. Słabo się wykręcają. Urywają się. Jakie ładne. To może i koło kamienia będą. No, tam sprawdzałam, tam jest sucho. Ale fajne. W takich długich nogach. Jeszcze się koło sadku. No jeszcze dzień, dwa już by był przerośnięty. I tu dwa piękne. Kurczę, jakaś, jakaś jeżyna.
Coś się tutaj w końcu ruszyło. Całe lato tu nie było. Jeszcze jakieś piękne dwa obok. Patrzcie, w jakiej trawie one rosną. Normalnie można ich zdeptać. Trawa jest dosłownie do pasa. Tylko że jeszcze jest położona. O, tu jakiś mały był obok. I tu. I tu. No, tu widać, że mech piękny. Ale trawa duża. Ten zawinięty. Ten jaki fikuśny. Nawet nie da się wyciągać ich. Są po prostu warunki spartańskie. Trawy wielkie. Tu są takie trawy wielkie. I tak jeszcze przez tą suszę to ona leży. No i tutaj zawsze sarny przychodzą. A tu co to? Olszówka. Tego to jeszcze pięknie widać.
Ten, patrzcie jaki. Aż bordowy. Siedzą tak głęboko w ziemi. Jeszcze trawa. No, nie ma możliwości, żeby go wykręcić. Ten to wysoki. Widoczny. Nogę ma. I taki mamy zbiór dzisiaj, kochani. pięćdziesiąt czerwoniaków. No i prawdziwków mamy te dwadzieścia parę. Nie jest dużo. Parę kozaczków. Maślaczki. Już obrane. No i teraz wszystko muszę to posortować i na suszenie. Bo słoiczków to nie robię w tym roku. Jeszcze mam z tamtego roku niezjedzone. Parę zrobiłam i jeszcze są niezjedzone. Czerwoniaczki jakie piękne. Prawdziweczki. Cudo. To do następnego. Taką mam nadzieję.